Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MacieQ, dzisiaj ze mną Owca. Dzisiaj ze mną jest Owca, tak, dokładnie. Owca, dzień dobry, Owca. Dobrze, daj mi jedzonko. Jesteśmy na kolejnym odcinku z Survivalu Singla, jak zwał, tak zwał. Survival singiel, po prostu. Po prostu survival singiel. I czy mnie? Nie, coś mi się wydawało. Ogólnie tak, w poprzednim odcinku, tak wiem, nie było tych faremek tutaj. Tych zwierzątek nie było. Ale czemu by w sumie nie... No, zrobiłem sobie faremkę lekką. Możecie zauważyć, że mam też mniej materiałów. Okej, mięsko mi się przepaliło. To mogę odłożyć. Znalazłem zwierzęta przez to, że szukałem sobie konia. Szukałem konia, ale nie znalazłem. Cicho. Cicho mi tu. Niech zgadnę. Mhm. Max 60. Dobrze. Bright. No i od razu lepiej. Plan na dzisiaj. Zrobić sobie to, co planowaliśmy w poprzednim odcinku, czyli sypialnię i magazyn podwodny. Skąd weźmiemy piasek? Otóż pytanie to jest bardzo proste, bo to jest glina. To była glina, to nie był piasek. Stąd weźmiemy piasek, ten jeden poziom nic się nie stanie, jak skopiemy tutaj tego. A też będę mógł sobie zrobić z tego szkło, co będzie mi bardzo potrzebne, bo zobaczycie w sumie, co chcę zrobić. Pewnie niektórzy już wiedzą, o co mi chodzi, co ja chcę tak naprawdę osiągnąć. Cegiełki też przygarnę. Magazyn będzie taki bardziej podłużny. Już pewnie dużo osób wie, co chcę przez to osiągnąć. Myślę, że tak z 32 piasku, 34 może być. Dobrze, to teraz płyńmy do naszego domku takiego prowizorycznego. Czemu te zwierzęta przez te płoty przechodzą? Nie, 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 nie. Owiecki, owiecki, nie, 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 nie.
A, że mam trochę pszenicy, to ją podkarmię tego małego. Dobrze. Ogólnie tak, tutaj mi rośnie pszenica, tutaj mi rosną karotki, nie, tutaj rosną ziemniaczki, a tutaj rosną karotki. Czyli tak, tutaj jest sekcja pszeniczna, tutaj są ziemniaczki, a tutaj są karotki. I wszystko się wyjaśniło. Teraz można zacząć, jak miło jedzonko, przepalać nasz piasek. Jak widzicie, pozbierałem sobie trochę drewna. Aha, i byłem jeszcze też, rozbudowałem trochę naszą kopalnię. Zrobiłem tutaj kilka sadzonek. Gdzie jest nasza kopalnia? Tu jest nasza kopalnia. Ogólnie tak, nie wiem, czy ją rozbudowywywałem, ale jest dotąd na razie. Także kopać będziemy na innym odcinku, albo w ogóle poza odcinkiem będę kopać, żeby was nie zanudzać. Dzisiaj budujemy sobie dom. Tak, po to tych drzew tutaj chyba w poprzednim odcinku nie było. Ja je posadziłem poza odcinkiem. <clears throat> Bez żadnego game moda, bez niczego. Po prostu byłem gdzieś tam, wziąłem sobie sadzonki i tyle. Karotki rosną. O, jak widzicie, ziemniaczki się już zrobiły. Dwa ziemniaczki, ale zawsze. Później też planuję zrobić sobie farmę zautomatyzowaną farmę do tego. Mam też sugar canes. Co z tym można zrobić? Tak w sumie niezbyt. Na czym ja to... Nie wiem, ale dzisiaj moim planem jest właśnie ogarnięcie się, jeżeli chodzi o materiały, i zrobienie właśnie tutaj sobie domku. To będzie tak naprawdę domek podwodny. Jedyną częścią na zewnątrz będzie tak naprawdę tylko wejście do niego, bo nie będę robić jakiegoś trapdora. To znaczy <laughs> będzie trapdor też, ale to tak, tu będzie taka choćby nadbudóweczka i tutaj schodzimy już w dół.
A na jakim tutaj to jest poziomie? Bo chcę to zrobić 3 kratki pod wodą. Czy to ładnie? Tak, ładnie tu będzie wyglądać. To jest na poziomie 60. Dobrze. Teraz sobie wróćmy do naszego tego. O, jak miło, dwie owieczki już są. A świnki są duże? Są duże. My teraz jesteśmy na 59. Potrzebujemy się skopać. Jeszcze o chyba jeden. Czy nie? Czy to jest na dobrym poziomie? Chwila, chwila, chwila. Wow, wow, wow. Skoro to mam o jedno nad głową. Dobra, czyli to potrzebuję jeszcze jeden w dół. Jeszcze jeden w dół. Dobrze. Nie. Nie. Woda. Woda? Woda. Daleko mi do tego jeszcze. Nie, ja już pod tym jestem właściwie. Dobra, teraz tylko się przekimać. Gdzie to jest? Where is tam? Dobrze. Podpłyńmy, przekimajmy się. Czyli ja się tam już tak naprawdę dokopałem. Teraz muszę sobie wziąć przede wszystkim na nową łopatę. Wziąć sobie to. O nie. To sobie przepalić płotkami, bo już płotki mi raczej nie będą potrzebne na węgiel. Teraz w craftingu. Czemu nie mogę wejść w crafting?
Co się stało z moim craftingiem? What? Już mi wszystko działa, coś mi się zepsuło. Nowa łopatka. Nie. Nie do dziurki. Czyli tak. <clears throat> Tutaj byśmy musieli skopać to, ale ja bym sobie stanął na dircie, żeby to szybciej kopać. Zrobię sobie tutaj taktyczną platformę, bo czemu by nie? Dobra, i możemy kopać. Myślę, że tak tutaj wykopiemy sobie. Teraz tylko, żeby tego szkła nie postawić źle. I tak tutaj. Nie, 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 nie. Nie! Super. <laughs> Zabiłem się. Zabiłem się. XD. Dobrze, weźmy sobie wszystko, pozbierajmy. Siodło. To. Szkło. I tu mam jeszcze motyczkę. Teraz wypłynę na czas. Wcześniej mi się nie udało. Czy mam siekierę? Mam siekierę. Dobrze, to już można w sumie rozwalić. O, moje doświadczenie. A, chodź. I teraz tak, bierzemy sobie szkło. I mamy tak naprawdę już gotowy nasz pokoik podwodny. Nasz podwodny pokoik już jest gotowy. Także już go zaraz tutaj będziemy jakoś ładnie aranżować. Nie panikujta. Czy tutaj mamy szkło? Tak. Nie.
Okej, mamy to już załatwione. Także jak widzicie, budowa domku. O, flint. Fajnie. Nie mam desek, także zaraz tutaj wracam z deskami. Jak widzicie, tak to wygląda sobie. O. You spin me right round, baby, right round. Dobrze. Podłoga o dwa klocki niżej. To znaczy muszę wykopać dwa klocki, żeby było na trzy wysokości sufit. I jeszcze bym musiał zrobić tutaj podłogę, także taktyczne. Tak, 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 tak. Nie, tego na razie nie niszczę. <clears throat> Dobrze, co nam tutaj wyrosło? Czy coś nam wyrosło? Kartofelki. Bardzo fajnie. No spoko. Spoczko, spoczko. Tam nam wszystko rośnie, tak. Czym by to przepalić? Mam dużo patyków. Można by to na razie tym przepalać. No, pomiędzy odcinkami postaram się pójść do kopalni. A teraz to sobie uporządkujmy. Dobra, tak. Potrzebuję desek. To sobie zaraz zrobimy na deski. 41 desek. To można wyrzucić, to można tam wrzucić. No i mi się skończyło miejsce. Ej. Jakie schodki zrobić? Może cobblestone'owe. Może schodki z kobla? Bo czemu by nie w sumie? 28 schodków może być. No nie no, tutaj nie wyskoczę. Podłoga może zostać stone'owa, skoro taki klimacik. Taki właśnie, a nie inny. Tutaj myślę sobie jakiś enderman zgadłem? Chyba tak. Muszę porobić na pewno więcej pochodni. Ale to tak, dzisiaj budujemy domek, także fajnie. No, na tej serii będę się opierać na taki podwodny, może będzie seria 1.13, to też będzie taki podwodny właśnie.
Bo na 1.13 pod wodą w ogóle wszystko jest ładne. Myślę też nad survivalem z kimś, ale nie mam tak naprawdę z kim go nagrywać. To jest smutne. Napiszcie mi, jakbyście wy urządzili wnętrze tej oto kanciapki. Może jakaś propozycja mi się spodoba. I mi się dechy skończyły. <clears throat> To w międzyczasie też skoknę sobie tutaj, odebrać mój węgiel i patyczki i zrobię wszystko na pochodnie. Ponad, nie, równy stak pochodni. No ja to mam jednak wyczucie. Dobra, tutaj już jest. Tutaj by to trzeba było oświetlić. What? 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 Czemu hitbox się pojawia tu? I don't know. Dobra, idziemy po dechy. Nie, woda, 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 woda. Woda, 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 woda. Dzień dobry. Dobrze, to też będzie przeszklone, bo czemu by nie? Ale kurka, to by nie mogło iść tutaj. Tylko tutaj by musiało być już zrobione, tak? A tutaj tymczasowo też schodek. Dobrze, idziemy po dechy, po dechy, po dechy. Ja się w ogóle tu rozkręcam. A panie, już 17 minut odcinka. A ja tu domek robię ciągle. A w sumie ważna rzecz też. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek również spodobał. Zapraszam na ostatni odcinek, czyli Giant Machinesy, które się pojawiły wczoraj. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, oczywiście. Czy mamy tu gdzieś jakiś węgiel? Nie. Tu miałem piasek. A ja kopałem sam. A! Jestem zły na siebie. Czy to jest upiecone? Tak. Muton. Dobrze, zaraz też kończymy ten odcinek. Przeniosę sobie łóżeczko, gdzie jest mój dom. Tutaj. Właśnie jak to wygląda z góry. Ale śmieszne. A w 1.13 to w ogóle będę mógł obserwować tutaj ryby, bo teraz to tylko squidy tak bardzo, naprawdę. To tu, to na deski jest tak, dobra.
Od razu to sobie tutaj przerobimy na dechy. Tutaj ostatni schodek. To drzewo w ogóle zaraz wycinamy, bo tutaj mamy ładną ścieżeczkę prostą. Nie. Dobrze. Zaraz się będziemy przenosić tam. Na dół, tutaj do mnie, do już w sumie mojego oficjalnego domu. To znaczy on nie jest jeszcze skończony, ale już jest oficjalnie. Także co? Tutaj robimy sobie podłogę, tak? Tak. To wszystko potem oczywiście wyłożymy drewnem, deskami. Czy ja mam jakąś wolną mapkę? Nie wiem. Także ja byłem Maciek. Czy tam mi plony wyrosły? Karotki! Wiecie co? Jeszcze przed końcem odcinka rozmnóżmy sobie jakieś tam świnki, żeby mieć co jeść. Cześć, świnki. Dajcie mi małą świnkę. Tak, także jak widzieliście, to właśnie było z tym. Mam to gdzieś schować? Mam. Także w następnym odcinku, jak nie poza odcinkiem, ja spróbuję zrobić materiały, czyli drewno, spróbuję dużo kobla znaleźć, pokopać, mieć irona. Tak wygląda nasz dom obecnie. Tam jeszcze to trochę tutaj się połata, trochę będzie ładniej. To co, widzimy się w następnych odcinkach. No to co? Do następnych odcinków. Subskrybujcie i dzwoneczkujcie, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach na moim kanale. I tyle. Pa, pa!